Witajcie, na sprzedaż super samiec 2264, 21 rok, moja sekcja 039. Super nakrapiany białolota. Jest to samczyk z rodziny Andaluzja razy Europejczyk. Wnuk tej sławnej pary. Cztery najlepsze lotniki okręgu Rzeszów. Wszystko po jednej parze z rasy kulbackiej. Fantastyczny samczyk, silny samczyk. Idealnie pasuje do tych samic, co już wybraliście ostatnio z moich filmów lub te, co macie u siebie w rozpłodzie z mojej hodowli. Mistrz Polski, mój przyjaciel, szuka samca. A oto jest ten samiec, kolego. Zobacz. Za parę dni wysyłka na Polskę teraz. Jeżeli jesteś z Ameryki, daj znać. Co tydzień wysyłki do Ameryki, bezpośrednio z Europy do Ameryki. Nie trzeba długo czekać z kwarantanną. Kwarantanna odpada. Wtedy jest jeszcze szybciej. Więcej informacji na telefon. Nie musisz miesiącami czekać na gołębie. <laughs> O, jest takie fajne. O, jest taki byk. Coś fajnego taki gołąbiec. Białe nosy na tych moich produktach życia, ASCAPILARCOCCI, śmietanka, mleko, smoła, diesel, omega, species, bakteria, grzyby, Atlantis, minerały z Morza Czerwonego, muszle, korale, algi, wszystko w jednym. I hodowcy psów, co dostarczają psy do policji czy do wojska, używają moje produkty, między innymi Atlantis. Najlepszy produkt, jeżeli chodzi o minerały dla zwierząt. To jest wszystko jakość apteczna, dlatego to wszystko tak super działa i to wszystko funkcjonuje i też u was daliście ASCAPILARCOCCI i w moment z rana już widzicie różnicę jak dzień i noc. Jak to super działa. Pa jak on się fajnie prezentuje. Nigdy nie był łapany do ręki, jest sobie w wolierze.
Moich samców rezerwa do rozpłodu. Staram się zawsze zmieniać super samicą samce różne, żeby jak najwięcej uchować po tej sławnej samicy z różnymi samcami. Wtedy i szybciej dojdziemy do celu. Nie tylko i u nas super wyniki, ale także i na całym świecie z moimi gołębiami. W jednym sezonie 6-7 samców je zmienię i jest wszystko wspaniałe. Samica lepiej jak wartościowo, jak nie wykarmia młodych, podkładać jej gipsowe jajka, niech sobie odpocznie, a jajka podkładać pod inne. Obyż. Jako atleta. Ozdoba gołębnika. Z rodziny Andaluzy Europejczyk. Tam jest też i ze sztampary krew. Tam z wszystkich moich sławnych gołębi. Jedna wielka rodzina. Dlatego to się tak sprawdza. To nie jakieś przypadki, że tam krzyżuje z tego z tym, tylko jedna wielka rodzina. Obejrz, jaki piękny. To by było tyle. Więcej informacji na telefon 0049 15 11 290 15 11. Zadzwoń, produkty od razu wyślemy lub za parę dni gołębia razem z produktami. Wtedy transport odpada, jest jeden transport za gołębie i razem wysyłamy i produkty. ASCAPILARCOCCI, mleko, smoła, śmietanka, omega, diesel, kamikaze, naturalny doping, a działa lepiej niż wszystko, co wymyślili, albo co wymyślą jeszcze. Tak przyspiesza gołębie. One są w ogóle niezmęczone z lotów. Cześć koledzy.